Jeśli pytałeś o Karola Krótkiego, szalenie właśnie, no to faktycznie w tym sezonie mieliśmy okazję pozwiedzać.
No tak, dziękuję Szymonowi za użyczenie samochodu. No i jeden dzień dlatego, że no ja nie mam swojego auta póki co. I tak jak mówię, dziękuję za to Szymonowi, że miałem tą możliwość, żeby pojechać tym samochodem. No, z soboty jestem bardzo zadowolony. Udało się wykręcić życiowy czas w Korczynie. Warunki były bardzo zmienne, była jazda po mokrym, po wilgotnym, po suchym, także jestem bardzo zadowolony. Szkoda tylko Roberta Sługockiego, on miał dość poważny wypadek.
Dziękujemy, gratulujemy bardzo serdecznie.
Może na zdjęciach nie wyglądało to tak źle, ale był no, ciężki w skutkach, że tak powiem.
Sebastian Stanaszkiewicz wyjątkowo znalazł się w puchar dla zespołów sponsorskich.
Mam nadzieję, że szybko wróci do zdrowia i do ścigania.
W klasyfikacji zespołów sponsorskich na miejscu drugim Catcop Racing Team Tomek Morawiec reprezentował ten zespół i na miejscu pierwszym Berek Monster Team Dubaj.
Chciałem podziękować sponsorom, przede wszystkim firmie BorgWarner za możliwość wystartowania. Chciałem podziękować organizatorom za naprawdę bardzo dobrze zorganizowane zawody. Wszystko poszło super szybko i sprawnie. No i dziękuję również kibicom, było ich naprawdę bardzo dużo. No i to by było na tyle. Dziękuję.
Nie, to kicha jest. Nie wiem, ale to jest kicha, sam nie był. To nikogo nie pokonał? Czekaj, aż przyjdą. Czekaj, aż przyjdą. Wygrałeś innych pokonałeś.
Ale nie mam... Jest. Romek Baran, bardzo kłusem zapraszamy tutaj na scenę. Zapraszamy, słuchajcie, oklaski, ogromne gratulacje. Marcin Wilusz jechał ośką, autem znacznie słabszym, mówiąc pani poseł wprost, od kolegów. I proszę, drugie miejsce na podium jest. Romana Barana dalej nie widzimy. No był, wywiadu udzielał nawet.
Tak się zagadał.
Tak się zagadał.
Czekaj, czekaj, czekajcie, czekajcie. Mamy kram na tym. Monisia.
To wręcz łaski swojej Romanowi, albo pan prezes. O, to i uciekła. Dziękuję bardzo, gratulujemy serdecznie.